Hejo, tutaj Pasztecik. Witam Was na moim kanale. Nagrywam to bardzo późno w nocy, a właściwie już pewnie nawet wcześnie rano. Dziś porozmawiamy o dość pokrętnej, co nie zmienia faktu, iż bardzo ciekawej teorii spiskowej, która swoje życie rozpoczęła na Reddicie dzięki użytkownikowi
Raudo podkreślenie testoman.
teorii, według której to Triss Merigold zginęła na wzgórzu Sodden, a nie Lytta Neyd. Pragnę wspomnieć na wstępie, że nie będę teraz czytać prawdy najprawdziwszej, tylko post z czyjąś teorią. Jako że niektórzy oglądający mają problemy ze słuchaniem, ze zrozumieniem, wolę ostrzec, oszczędzić sobie innym przykrości. Mówimy o teorii spiskowej, o czymś, co sobie ktoś wysnuł, co niekoniecznie może się pokrywać z prawdą, chociaż może ładnie brzmieć. Życzę Wam smacznego, jeśli ktoś ma chęć zjeść przy moim materiale, odpocząć albo coś takiego, bo też takie wiadomości mi piszecie, co mnie bardzo cieszy i zapraszam. Na wzgórzu Sodden Triss Merigold została trafiona wybuchową kulą ognia. Jej szczątków nie udało się zidentyfikować, została pochowana wraz z innymi magami, którzy polegli na wzgórzu. Czarodziejką, która przeżyła, jest Lytta Neyd, lepiej znana jako Koral. Ona również doznała tak poważnych oparzeń, że nie można było jej zidentyfikować. Po bitwie uzdrowiciele po prostu pomieszali te dwie postacie, upodobniając Littę wyglądem do Triss. Mimo wszystko Koral nadal zachowuje swój pierwotny kolor włosów i oczu. Koral podszywa się pod Triss już od początku Krwi Elfów. Prawdziwa Triss Merigold z Mariboru jest jedynie wspomniana. Nigdy nie pojawiła się nigdzie w serii Wiedźmin. Jedyne co o niej wiadomo to to, że miała kasztanowe włosy i niebieskie oczy. Aby to lepiej zrozumieć, należy czytać książki w porządku chronologicznym, a nie w kolejności publikacji. Najpierw więc musicie przeczytać Sezon Burz. A tak się przepysznie składa, że ja raptem dwa dni temu specjalnie na potrzeby tego materiału przeczytałam Sezon Burz, więc jestem w temacie nareszcie. <laughs> Na poparcie tejże teorii autor daje całkiem sporo dowodów i byśmy się nie pogubili, myślę, że będę owe dowody od razu konfrontować z rzeczywistością. Dowód pierwszy. Wspomniałam już o kolorze oczu i włosów. Triss Merigold miała kasztanowe włosy i niebieskie oczy. Koral miała rude włosy i zielone oczy. C D Projekt Red nie zmasakrował kanonu podczas tworzenia gier. Hmm, zmasakrowali bądź też nie, na pewno w moim filmie o romansie Triss z Lambertem dałam wam jawny fragment nagrania, na którym pracownik C D P opowiada o tym, jak ulepszyli Triss tylko po to, by szczuła cycem młodych, grających w gry facetów, ponieważ byli tak małym studiem, że niekoniecznie ktoś by chciał sięgnąć po ich tytuł. Wiadomo, kolor kasztanowy jest całkiem nieoczywisty w skali rudości, a takie prawdziwe lisiokrwiste włosy są uosobieniem, bo ja wiem, dzikości, przynajmniej ja tak myślę i pewnie tak myślało też studio. I Jedynie co, to na kolor oczu nie mam argumentu. Po prostu domyślam się, że do jej aparycji zieleń bardziej pasowała. Ewentualnie pracownik odpowiadający za model nie doczytał czegoś. To się akurat całkiem często zdarzało przy pracy przy jedynce. Dowód drugi. Pod koniec Miecza Przeznaczenia, kiedy Geralt odwiedza wzgórze Sodden, stwierdza w myślach, że on i Triss tylko się lubili. Uczucia Geralta do Lytty Neyd opisane są w wydarzeniach sezonu burz. Jednak w krwi elfów po przybyciu czarodziejki do Kaer Morhen ta przewraca się i przewraca w swoim łóżku, wyraźnie myśląc o czasie, kiedy uwiodła Geralta. Triss Merigold nigdy nie uwiodła Geralta. Tą osobą jest Lytta Neyd i myśli o wydarzeniach, które miały miejsce w sezonie burz. Okej, okej, tutaj mamy bullshit so fucking much. Moi stali widzowie wiedzą, o jakim cytacie teraz myślę, ponieważ przytaczałam go już chyba ze trzy razy w różnych moich filmach na tym kanale. Ale tak, Triss jak najbardziej uwiodła Geralta. Cytując z pamięci, uwiodła Wiedźmina w niewielkim stopniu pomagając sobie magią, trafiła na sprzyjający czas, coś tam, coś tam, bla bla bla. Nie wiem, być może to wina angielskiego tłumaczenia książki, albo ta osoba nie doczytała tego fragmentu, ale to nic, jedziemy dalej. Dowód trzeci. Powodem, dla którego Koral nigdy się nie przyznała, było to, że zakochała się w Geralcie i myślała, że dostanie kolejną szansę bycia z nim jako Triss Merigold. Jednakowoż między Geraltem a Triss nigdy nic nie było. Niefortunnie Koral myślała wręcz przeciwnie. Zaraz po przybyciu do Kaer Morhen próbuje romantycznie zbliżyć się do Geralta w stajni, ale ten jej odmawia. Czy aby na pewno możemy powiedzieć, że ktoś tak wyrachowany i psychiczny jak Koral był zakochany w Geralcie? Ja bym powiedziała, że był dla niej pioneczkiem, z którym miała toksyczny i parny romansik. Wszystko było kompletnie przy okazji, by go wykorzystać. Co najwyżej okazywała swoją zazdrość w bardzo okrutny sposób, krzywdząc Mozaik. Taki pies ogrodnika. Och, bo ktoś śmiał spojrzeć na jej zabawkę. A Triss, i owszem, zaczęło się od ciekawości. Ciekawość po tym jednym razie przeszła w zakochanie, później wręcz w obsesję, co niekoniecznie podobało się Geraltowi. Miał Triss jedynie za przyjaciółkę, którą lubił i absolutnie nie winił jej za to, co mu zrobiła, ale też nie chciał do tego wracać koniecznie.
Przestań tyże! Czego się uczepiłaś i maltretujesz, kurwa?
Dowód czwarty. Nieco później w książce Triss opowiada o bitwie pod Sodden, wspomina o wybuchających kulach ognia i o tym, jak zwłoki były w trudnych do rozpoznania kawałkach i że żywych też trudno było rozpoznać. Ale naprawdę godnym uwagi jest to, jak twierdziła, że nie może już nigdy nosić głębokiego dekoltu, obwiniając swoje blizny. Prawdziwym powodem, dla którego nie mogła nosić odsłaniających ubrań, był tatuaż, który miała. Koral posiadała zauważalny tatuaż w kształcie ryby na dolnej części ciała, w Sezonie już wspominano, że nigdy go nie usunęła, mimo że nie był już modny. W Wiedźminie dwa, kiedy Geralt pije z niebieskimi pasami, robi sobie tatuaż na szyi. Możesz poprosić Koral, czy raczej Triss, o usunięcie tatuażu, ale okaże się, że proces usunięcia wymaga jakiejś mieszanki alchemicznej, a ona ma na nie alergię. W krwi elfów zaraz po opuszczeniu Kaer Morhen przez trio Koral, czy raczej Triss, nagle ciężko choruje. Myślę, że właśnie wtedy usunęła tatuaż. Na pewno była to niezręczna chwila, ale może wcześniej nie miała składników albo nie chciała ryzykować. Może chciała też zmusić Geralta do opieki nad nią w drodze, licząc na to, że ich związek stanie się bardziej intymny. Już wcześniej zmusiła lub uwiodła Geralta magią i próbowała zrobić to ponownie w Wiedźminie dwa, używając płatka z róży pamięci. Na szczęście Leto porwał ją, zanim zdążyła rzucić zaklęcie. Ojejciu, jejciu, tutaj mamy nawet więcej błędów związanych z treścią niż mogłabym przypuszczać. Ale rozważmy to po kolei, na spokojnie. Po pierwsze, tatuaż Koral. Skalar, który zdobił biodro czarodziejki. Nie zrobiła go sobie, bo był modny, a lata, lata wcześniej, w okresie swojej młodości, nim w ogóle stał się symbolem snobizmu. Był cennym rarytasem, rzadkim artefaktem, a później dla niej miłym wspomnieniem młodości. Więc nie wiem, jak wielkie problemy z własną identyfikacją trzeba mieć, by się pozbyć czegoś, co było być może dla ciebie ważne. Biodro Lytty zdobił kunsztowny i bajecznie kolorowy w detalach tatuaż przedstawiający pasiasto ubarwioną rybę dzięki ogromnym płetwom trójkątną w kształcie. Ryby takie, zwane skalarami, bogacze i snobujący się nuworysze zwykli trzymać w akwariach i basenach. Ryby te zawsze więc kojarzyły się Geraltowi i nie tylko jemu ze snobizmem i pretensjonalnym zadęciem. Zdziwiło go zatem, że Koral wybrała właśnie taki, a nie inny tatuaż. Zdziwienie trwało moment, wyjaśnienie przyszło szybko. Lytta Neyd była z pozoru i wyglądu i owszem całkiem młoda, ale tatuaż pochodził z lat jej prawdziwej młodości. Z czasów, gdy przywożone zza mórz ryby skalary były prawdziwie rarytetną atrakcją. Bogaczy było niewielu, dorobkiewicze dopiero się dorabiali i mało kogo było stać na akwaria. Jej tatuaż jest więc jak metryka, pomyślał Geralt, pieszcząc skalara opuszkami palców. Dziw, że Lytta wciąż go nosi, miast magicznie usunąć. Cóż, pomyślał, przenosząc pieszczotę w odleglejsze od ryby rejony, miłą jest więc rzeczą wspomnienie lat młodzieńczych. Nie jest łatwo wyzbyć się takiego memento, nawet gdy już przebrzmiałe i patetycznie banalne. Po drugie, Lytta nie miała takiego uczulenia jak Triss, więc proszę się odczepić od wspaniałej, romantycznej, obsranej historii na wozie, która wzrusza mnie raz za razem, kiedy, kiedy mam gówniany humor. A tak już poważniej, innego wyjścia jak ukojenie obsesji Triss poprzez poświęcenie się i zażycie jakiejś magicznej substancji tylko po to, by Geralt dał jej całą swoją uwagę, ja nie widzę. Mimo wszystko ta hipoteza jest bardzo ciekawa. Dowód piąty.
W wieży jaskółki po zniknięciu Yennefer ze Skellige szuka jej Koral, czy raczej Triss. Jest krótki fragment tekstu, w którym je kolację przy świecach z Crachem, a on wspomina, że jej usta są jak koral. Koralowa szminka jest jej ulubioną i stąd wzięło się jej przezwisko. Ta? No dobra. Gdzie ten cytat? Eee, okej. Twoje włosy, Triss, są jak ogień w świetle świec, a twoje oczy są jak lapis lazuli, twoje wargi są jak korale. Mamy wprost napisane, że Triss ma mocno niebieskie oczy, co kłóci się z tym, co było napisane parę akapitów wcześniej. Poza tym stwierdzenie twoje usta są jak korale absolutnie nie świadczy o tym, że chodzi o kolor koralowy, a raczej o czerwone korale. Krwisto-czerwone paciorki, które były bardzo popularne w słowiańskich klimatach. Nie jestem pewna jak z nordyckimi. Sam koralowy, czyli kolor, jest raczej mieszanką ciepłej czerwieni i pomarańczu. W takim właśnie są czerwone koralowce. Poza tym, gdyby Crachowi chodziło o czerwień koralowca, nie korali, myślę, że raczej potrafiłby się wysłowić. Po raz kolejny zapewne wina tłumaczenia książki na angielski, więc nie będę w to aż tak wnikać. Dowód szósty. Wiedźmin trzy Dziki Gon również zawiera pewne wskazówki. Jeśli Geralt poprosi Koral, czyli Triss, aby została w Novigradzie, zabierze Geralta do latarni morskiej, aby obserwował statki. Obserwowali też statki w sezonie burz. Tutaj przyznam, że brzmi to świetnie, jeśli się w to nie zagłębimy. W sezonie burz straszliwie podobał mi się fakt, z jak wielką pasją Koral opowiada Geraltowi o statkach, które widzi. Jak bardzo ją to fascynuje. Ten poziom detali, zajarania, taki wręcz autystyczny stopień zajawki. Geralt odmrukiwał, a ona i tak dalej płynęła w swoim monologu. Po prostu fantastyczne to było. W scenie z Triss natomiast czegoś takiego kompletnie nie ma. Całkowicie poświęca swoją uwagę Wiedźminowi. Myślę, że osoba tak wręcz zajarana, zapalona w temacie, która próbowałaby się ukrywać, mimo wszystko nie powstrzymałaby się. Przynajmniej ja tak myślę. Hydromancja. Koral, czy raczej Triss, używa jej, by wyśledzić Filippę. Używa jej również w książce do wyśledzenia skradzionych mieczy Geralta. Okej, a słyszeliście, że Yennefer używa megaskopu i Sheila też go używała? Wow, zupełnie jakby to nie była jedna z wielu metod znanych przez czarodziejki do komunikacji, śledzenia albo poznawania odległych zdarzeń. Jedna z wielu, których nauczyły się w Aretuzie. Wow. Figurka szlachcica. Po rozpakowaniu go Triss wspomina, jak Koral pogorszył się gust, odkąd z nią spał. Myślę, że to odniesienie do Lamberta. W nawiasie. Podczas pijackiej gry w Wiedźminie trzy Lambert przyznaje, że wyskoczył przez okno kochanki. Stało się to w pierwszym Wiedźminie, na początku trzeciego rozdziału, po tym jak Koral, czy raczej Triss, teleportowała Geralta z bagna z powrotem do jej domu. W jej pokoju słychać kroki. Chyba widać ślady, lol. Lamberta wychodzące z wanny, kierujące się w stronę okna. Również w pierwszej grze Wiedźmin, kiedy śpisz z kobietami, dostajesz ich karty Shreksu. Lambert ma kartę Triss.
Ja... <laughs> Ja nawet, ja nawet nie, ja wysiadam. Tutaj mamy przepotężny crossover wszystkich teorii spiskowych. Olejmy kompletnie temat lamberciarza, farciarza, ciasteczka naszego, największego zakolacha, zakolaka pysznego, bo to wszystko już obaliłam w filmie o romansie z Triss. Ja nie mam siły energii, by to jeszcze raz rozprawiać. I myślę, że z czystym sumieniem mogę w tym temacie zakończyć ten materiał. Przyznaję, że nim przeczytałam post w całości i zaczęłam to wszystko rozważać, naprawdę miało to dla mnie sens. Ale było to jeszcze uuu, hen hen, nim przeczytałam sezon burz. Trzymałam tego posta od wielu miesięcy i tak się zbierałam do nagrania tego filmu, bo właśnie fakt, że Triss zaprasza nas na Shreksy do szczyt latarni morskiej, a słyszałam od was i od innych, że Lytta właśnie lubi statki. Tak samo jeśli chodzi o te mini zadanka z odczarowaniem dwóch postaci, które zostały poddane kompresji artefaktowej. I myślę, że Redzi zdecydowali się na tyle nawiązań do Koral przez wzgląd na to, jak Triss w ogóle wspomina Koral w książkach, jak opowiada o walce pod Sodden, że ona i Yennefer wspierały ją, kiedy wymiotowała, a jak chwilę później na ziemi leżał krzyczący bochenek, to że Triss na końcu sagi czuła perfumy Koral, frezje, morele, mandarynki, to po prostu miłe mrugnięcia okiem do nas graczy. I strasznie, straszliwie chciałabym zobaczyć ją w grze, bo wydaje się super postacią, mimo tego, że jest taka, wiecie jaka. I myślę, że na dziś to już wszystko. Trzymajcie się cieplutko, bo spadł pierwszy śnieg, mój ulubiony czas w roku, gdzie ten wspaniały, taki mglisty, szaro-buro-brązowy, listopadowy klimat Dark Academii przechodzi w taką zimową, puchatą sielankę. Dobranoc wszystkim i cześć. Bye bye.